Nazywam się Anna. Mam 67 lat i przez całe życie starałam się być dobrą matką, żoną i teraz teściową. Ale są chwile, kiedy wszystko, co robimy z miłości, zostaje zinterpretowane jako słabość. Ta historia jest o jednym takim dniu. Dniu, który miał być celebracją, a zamienił się w lekcję, jakiej nikt z nas nie zapomni. Był piękny sobotni poranek w Krakowie. Słońce wpadało przez okna naszego małego mieszkania na Kazimierzu, a ja od świtu krzątałam się po kuchni. 30. urodziny mojego syna Michała. Mój jedyny syn, światło mojego życia. Pamiętam, jak trzymałam go pierwszy raz na rękach w szpitalu 30 lat temu. Wtedy nie mogłam sobie wyobrazić, że ten mały, bezbronny bobas wyrośnie na wysokiego, przystojnego mężczyznę, który założy własną rodzinę. Ale czas płynie nieubłaganie. Przez ostatnie 2 tygodnie planowałam każdy szczegół tego przyjęcia. Michał zawsze uwielbiał bigos, więc przygotowałam wielki garnek według przepisu mojej babci. Upieczałam też jego ulubiony sernik na kruchym spodzie, ten, który robiłam mu na każde urodziny od dzieciństwa. Mój mąż Piotr, mimo swoich 72 lat, pomógł mi przenieść ciężkie stoły na taras naszego ogrodu. Tak, mieliśmy szczęście. Nasza stara kamienica miała mały dziedziniec z kawałkiem zieleni. Niewiele takich miejsc zostało w centrum. Anno, spokojnie, powiedział Piotr, widząc, jak po raz 10. sprawdzam, czy serwetki są odpowiednio ułożone. To tylko rodzinne spotkanie, tylko rodzinne spotkanie. Ale dla matki urodziny dziecka nigdy nie są tylko czymkolwiek. Problem był taki, że od 2 lat w naszą rodzinę weszła Aleksandra, żona Michała. Piękna, młoda kobieta z dobrego domu, pracująca w korporacji. Nosiła eleganckie kostiumy, zawsze idealnie umalowana, zawsze doskonale wystylizowana. A ja, cóż, byłam emerytowaną nauczycielką w starym swetrze. Tak, tym swetrze. Włożyłam go tego ranka, bo był wygodny i ciepły. Gruby, wełniany sweter w kolorze bordowym, ręcznie dziergany. Miał łaty na łokciach i nieco się postrzępił przy mankietach. Mój Piotr podarował mi go 25 lat temu. Nosił go podczas każdego ważnego rodzinnego wydarzenia. Może włożysz coś ładniejszego? Zasugerował Piotr delikatnie.
Ten sweter jest ładny, odparłam. I ma dla mnie znaczenie. Nie wiedziałam wtedy, jak bardzo te słowa okażą się prorocze. Goście zaczęli przychodzić około 2:00 po południu. Najpierw moja siostra Zofia z mężem, potem kuzyni Michała, jego przyjaciele z pracy. Wszyscy byli w dobrych nastrojach, śmiali się, gratulowali. Michał i Aleksandra przyjechali ostatni. Mój syn wyglądał przystojnie w granatowej koszuli i jasnych spodniach. Aleksandra miała na sobie kreację, która pewnie kosztowała więcej niż moja miesięczna emerytura. Elegancką sukienkę w kolorze ekru, szpilki, perfekcyjny makijaż. Kiedy weszli do ogrodu, podeszłam z otwartymi ramionami. Michał, kochanie! Objęłam syna mocno. Uścisnął mnie, ale wyczułam pewną sztywność. Odsunął się szybko i spojrzał na Aleksandrę, jakby czekając na jej aprobatę. Aleksandro, jak dobrze cię widzieć, powiedziałam, próbując również ją objąć. Ale ona cofnęła się o krok, jej wzrok powędrował od moich butów przez spódnicę, aż zatrzymał się na swetrze. I wtedy to zobaczyłam. Ten uśmiech. Nie był ciepły ani szczery, był pełen wyższości. Anno, powiedziała głośno, tak żeby słyszeli to wszyscy dookoła. Nadal nosisz ten sweter? W jej głosie brzmiało niedowierzanie zmieszane z rozbawieniem. Poczułam, jak rozmowy wokół nas cichną. Kilka osób odwróciło głowy. Tak, odparłam cicho. Jest wygodny. Aleksandra zachichotała. Nie był to miły śmiech. Był wyszydzający, okrutny. Boże, widziałaś się kiedyś w lustrze? Kontynuowała. To święto, nie sprzątanie piwnicy. Michał ma 30 lat, jest dyrektorem w firmie, a jego matka wygląda jak... Nie dokończyła, ale wszyscy wiedzieliśmy, co chciała powiedzieć. Poczułam, jak palą mnie policzki. Wstyd, upokorzenie, ból. Wszystko naraz ścisnęło mi gardło. Spojrzałam na Michała, czekając, że mnie obroni, że powie coś swojej żonie, ale on tylko spuścił wzrok, wyraźnie skrępowany. Aleksandro, zaczął słabo. Co? Odwróciła się do niego. Nie powiesz mi, że to jest normalne? Twoja matka zawsze wygląda jak bezdomna. Moja mama zawsze dba o siebie. Nawet w domu nosi eleganckie rzeczy. Cisza na tarasie była teraz ogłuszająca. Moja siostra Zofia zrobiła krok do przodu, ale powstrzymałam ją gestem. Łzy piekły mnie w oczach, ale nie zamierzałam płakać. Nie wobec niej.
A potem usłyszałam głos, który znałam tak dobrze. Głos, który towarzyszył mi przez 45 lat małżeństwa. Ten sweter uratował ci życie. Piotr wstał z krzesła. Mój mąż, zwykle cichy i stonowany, teraz stał z prostymi ramionami, patrząc prosto na Aleksandrę. Jego głos był spokojny, ale w powietrzu wisiało napięcie. Aleksandra zaśmiała się nerwowo. Słucham? Co pan powiedział? Powiedziałem. Powtórzył Piotr wolno, wyraźnie, akcentując każde słowo, że ten sweter, z którego się śmiejesz, uratował ci życie. Teraz już wszyscy patrzyli na mojego męża. Michał zmarszczył brwi, wyraźnie zdezorientowany. Tato, o czym ty mówisz? Piotr podszedł bliżej, jego wzrok wciąż skupiony na twarzy synowej. 2 lata temu, w styczniu, tuż przed waszym ślubem. Pamiętasz, Aleksandro? Zobaczałam, jak twarz mojej synowej blednie. Jej pewność siebie zaczęła pękać jak porcelana. Ja nie wiem, o czym... Pamiętasz? Przerwał jej łagodnie, ale stanowczo. Byłaś w ciąży, nikt jeszcze nie wiedział, nawet Michał, ale przyszłaś do nas pewnego wieczoru, płacząc. Anno była wtedy w tym swetrze. Moje serce zaczęło bić szybciej. Wspomnienie tego zimowego wieczoru wróciło z całą mocą. To było 2 lata temu, w środku surowej zimy. Piotr oglądał wieczorne wiadomości, a ja siedziałam w fotelu, szydełkując nową serwetę. Miałam na sobie ten sam bordowy sweter, bo w mieszkaniu było zimno. Stare kaloryfery nigdy nie grzały wystarczająco. Około 9:00 wieczorem ktoś energicznie zastukał do drzwi. To była Aleksandra, bez płaszcza, tylko w cienkiej bluzce, cała drżąca. Jej makijaż był rozmazany od łez, włosy w nieładzie. Aleksandro, co się stało? Niemal wciągnęłam ją do środka. Gdzie Michał? Nie, nie wiem, szlochała. Pokłóciliśmy się, ja muszę komuś powiedzieć. Usiadłyśmy w kuchni. Nalałam jej gorącej herbaty. Drżała tak mocno, że musiałam okryć ją kocem. A potem powiedziała mi prawdę. Była w ciąży, 8 tygodni, ale wcześniej tego wieczoru miała porażający ból brzucha i krwawienie. Poszła do lekarza, obawiając się najgorszego. Lekarz stwierdził, że to była ciąża pozamaciczna. Jajko zagnieździło się w jajowodzie. Jeśli nie zostanie operowana natychmiast, jajowód może pęknąć, a ona może wykrwawić się na śmierć. Aleksandra była przerażona. Pokłóciła się z Michałem o coś głupiego. Wybiegła z domu, nie wiedząc, dokąd iść. A potem przypomniała sobie, że my mieszkamy niedaleko. Potrzebuję Potrzebuję jechać do szpitala, wyszeptała. Ale boję się. Co jeśli coś pójdzie nie tak? Co jeśli stracę możliwość posiadania dzieci? Wzięłam ją za rękę. Pojadę z tobą, powiedziałam. Nie będziesz sama. Piotr zadzwonił po taksówkę, ale kiedy przyszła, okazało się, że kierowca nie chce czekać na zimnie. Musiałam jechać z Aleksandrą do szpitala. Nie miałam czasu się przebrać. Zostałam w tym swetrze. W szpitalu było dramatycznie. Stan Aleksandry pogorszył się w drodze. Lekarze od razu zabrali ją na ostry dyżur. Czekałam przez 4 godziny na korytarzu, módląc się, żeby wszystko było dobrze. Operacja się powiodła. Uratowali ją. Jeden jajowód był uszkodzony, ale drugi pozostał zdrowy. Mogła nadal mieć dzieci. Kiedy się obudziła, siedziałam przy jej łóżku, wciąż w tym swetrze, zmęczona, ale szczęśliwa, że żyje. Dziękuję, wyszeptała, ściskając moją dłoń. Gdyby pani ze mną nie pojechała, gdyby nie poczekała pani. Jesteś rodziną, odpowiedziałam po prostu. Poprosiła mnie, żebym nie mówiła Michałowi o ciąży. Chciała, żeby ich pierwszy ślub był szczęśliwy bez tego cienia. Obiecałam. I dotrzymałam słowa przez 2 lata. Teraz, na tarasie, w słońcu urodzinowego przyjęcia, wszyscy ci ludzie patrzyli na nas w kompletnej ciszy. Piotr dokończył opowieść za mnie, opisując tamten zimowy wieczór, operację, krytyczne godziny. Aleksandra stała nieruchomo, jej twarz była biała jak kreda. Łzy spływały jej po policzkach, niszcząc perfekcyjny makijaż. Ale dlaczego mi pani nie przypomniała? Wyszeptała, patrząc na mnie. Dlaczego pozwoliła pani, żebym była dla pani taka okrutna? Podeszłam do niej i wzięłam ją za rękę, dokładnie tak, jak 2 lata temu w szpitalu. Bo nie robiłam tego, żebyś była mi wdzięczna, powiedziałam cicho. Robiłam to, bo tak robią matki. Chronią, pomagają, kochają. Bez względu na to, czy ktoś to docenia, czy nie. Rozległ się dźwięk. Aleksandra załamała się, zakrywając twarz dłońmi. Głośno szlochała, jej ciało trzęsło się od płaczu. Przepraszam, wykrztusiła między szlochami. Przepraszam, przepraszam. Michał, który stał jak sparaliżowany, teraz podszedł i objął nas obie. Jego oczy też były mokre. Mamo, nie wiedziałem. Ty zawsze.
Zawsze będę twoją mamą, dokończyłam. I zawsze będę kochać ciebie i twoją żonę. Pozostała część przyjęcia przebiegła w zupełnie innej atmosferze. Aleksandra nie odstępowała mnie na krok. Pomagała mi w kuchni, podawała jedzenie, rozmawiała ze mną szczerze, może po raz pierwszy od 2 lat. Wiem, że byłam okropna, przyznała, gdy stałyśmy razem przy zlewie, zmywając naczynia. Czułam się zagrożona, jeśli to ma sens. Pani jest taka dobra z Michałem, taka cierpliwa, a ja zawsze próbowałam być perfekcyjna, bo myślałam, że to jedyny sposób, żeby być kochaną. Perfekcja to iluzja, kochanie, odpowiedziałam, susząc talerz. Miłość nie polega na idealnym wyglądzie czy idealnym domu. Polega na tym, żeby być tam dla kogoś, kiedy jest trudno. Na tym, żeby trzymać czyjąś rękę w szpitalu. Na tym, żeby nosić stary sweter, który przypomina ci najważniejsze chwile życia. Uśmiechnęła się przez łzy. Czy mogłabym kiedyś pożyczyć ten sweter, żeby przypominał mi, jaka chcę być matką? Moje serce rozpłynęło się. Nie musisz go pożyczać, powiedziałam, ale mogę nauczyć cię dziergać. Zrobimy ci własny sweter. Ze swoją własną historią. Później tego wieczoru, gdy wszyscy goście rozeszli się do domów, nasza mała rodzina siedziała razem w ogrodzie. Michał z głową na ramieniu Aleksandry, mój Piotr trzymał moją dłoń, a ja czułam pokój, jakiego nie czułam od dawna. Dziękuję, tato, powiedział Michał do Piotra, za to, że powiedziałeś prawdę. Wiem, że mama nigdy by tego nie zrobiła. Piotr wzruszył ramionami. Twoja mama ma wielkie serce, ale czasami nawet największe serce potrzebuje głosu, który je obroni. Spojrzałam na swojego męża, na tego człowieka, który znał mnie lepiej niż ja sama siebie, który wiedział, kiedy milczeć, a kiedy mówić, który po 45 latach wciąż mnie chronił. Minęło 6 miesięcy od tamtych urodzin. Aleksandra przychodzi teraz do mnie co środę na herbatę. Uczymy się dziergać. Jej sweter jest w kolorze jasno-niebieskim. Mówi, że to jej przypomina o nadziei. Jest też w ciąży. 3 miesiące. Tym razem ciąża jest zdrowa, bezpieczna. Lekarz mówi, że wszystko wygląda doskonale. Wczoraj powiedziała mi coś, co sprawiło, że zapłakałam, tym razem ze szczęścia.
Jeśli będzie dziewczynka, chcę nadać jej imię Anna, po pani. Trzymałam ją mocno w swoim starym bordowym swetrze, myśląc o tym, jak dziwnie toczy się życie. O tym, jak pojedyncze chwile mogą zmienić wszystko. O tym, jak miłość czasami musi być trudna, cierpliwa i cicha, zanim zostanie zauważona. Mój sweter ma teraz jeszcze jedną łatkę. Tę, którą sama Aleksandra przyszyła w zeszłym tygodniu. Mówiła, że chce, żeby część jej była zawsze z tym swetrem, z tą historią. I kiedy patrzę na niego teraz, nie widzę starego, zniszczonego ubrania. Widzę historię miłości, poświęcenia i przebaczenia. Widzę każdy ścieg jako wspomnienie, każdą łatkę jako lekcję. Bo prawda jest taka, że nie chodzi o to, co nosimy na sobie. Chodzi o to, co nosimy w sercu. I moje serce, podobnie jak ten sweter, jest pełne miłości, pełne łat, imperfektne, ale ciepłe i wiernie służące przez wszystkie te lata. To jest historia o tym, jak jeden sweter uratował nie tylko życie, ale i rodzinę. I o tym, że prawdziwa wartość nie leży w cenie ubrania, ale w historii, którą ono nosi. Nazywam się Anna. Mam 67 lat i noszę ten sweter z dumą.